Cześć, melduje się Kobikowski. Witam w kolejnej recenzji widzokratycznej, co oznacza, że przedmiot tej recenzji wybrały osoby, które wzięły udział w ankiecie na moim Facebooku. Dziękuję Wam. Wygrał ten oto KW-1 z 24 głosami. Za wiążące uznaję też drugie miejsce, czyli Korsarz F4U z 12 głosami. Zrecenzuję go w ciągu 2 tygodni. KW-1. My Polacy powinniśmy mówić KW od imienia i nazwiska ówczesnego sowieckiego komisarza obrony Klimenta Woroszyłowa. KV natomiast to tak bardziej wiecie, międzynarodowo. KW-1 był sowieckim czołgiem ciężkim, jaki na początku wojny pomiędzy III Rzeszą a Związkiem Sowieckim był dla Niemców przeciwnikiem bardzo trudnym do pokonania. Wymagane było wsparcie lotnicze lub użycie najcięższych dział, jak przeciwlotnicze 88. Model ten dręczył jednak problemy typowe dla drugowojennych potworów wagi ciężkiej, słaba mobilność i awarię układu napędowego. Zapraszam do recenzji jego klockowej repliki od COBI. Zaczynamy od rzutu okiem na dwie figurki dołączone do zestawu. Mamy tutaj żołnierzy sowieckich, odpowiednio od lewej żołnierz piechoty oraz czołgista. Słuchajcie, trafiły się bardzo dobre egzemplarze. Wszystkie nadruki są ostre jak żyleta. Tak. Słuchajcie, ten tutaj ma może jakiś tam delikatny maz na policzku, ale to mi akurat w ogóle nie przeszkadza, bo jakiś tam, wiecie, taki malutki maz, jakiś dodatkowy, no to wiecie, zabrudzenia na mundurze i tak dalej, warunki bojowe, nie mam nic przeciwko temu. Natomiast nie ma żadnych takich ewidentnych, wiecie, baboli jak rozmazane po prostu, czy też takie rozlewające się nadruki na całej powierzchni, duże jakieś przesunięcia w osi. Tutaj tego nie mam. Mam dwa bardzo dobre egzemplarze. Słuchajcie, ten tutaj żołnierz piechoty otrzymał też takie tutaj pasoszelki, czy też kamizelkę taktyczną. Wtedy chyba się tego tak nie nazywało, z plecaczkiem. Od tyłu tutaj mamy plecaczek w kolorze jasno-szarym. Na jego wyposażeniu strzeleckim znajduje się pepesza z dodatkowym magazynkiem. Te magazynki można wyjmować i wkładać i chyba, nie wiem, czy nie po raz pierwszy odkryłem, w cudzysłowie, że można systemowo i bez problemu wkładać te magazynki żołnierzom do rąk. Tak, tutaj mamy czołgistę i widać, że to jest taki jakiś obrońca Rosji, odznaczony, doświadczony tutaj żołnierz. Jedyna taka, może nie błąd, ale no niezgodność pewna jest taka, że na opakowaniu wszędzie widać, że powinien on mieć taki pistolet tego, taki już nowoczesny, Tak, który był oznaczony jako pistolet TT, natomiast tutaj dostał on, słuchajcie, taki rewolwer starszego typu, który w dodatku, jak pamiętacie, on jest jeszcze takim akcesorium z tej poprzedniej epoki i jeszcze on jest niepoprawiony, to znaczy ma złą średnicę, czy też nawet powiem, że kształt ma taki, ten rękojeści ma zły i ma tendencję do rozginania rączki, co może prowadzić do jakichś wypadków w stylu wyłamanie kciuka i tak dalej. Ja tutaj postanowiłem zrobić taki test na żywo, że tak powiem, i nic się nie stało, tak po prostu się lekko ten jemu kciuk w cudzysłowie odgiął. Dobra, w każdym razie figurki bardzo mi się podobają, pasują do tego modelu i nie mam najmniejszych takich jakichś zastrzeżeń. W ten sposób cały model wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją wraz z figurkami. Figurki natomiast teraz idą na bok i skupimy się na samym modelu. Słuchajcie, zaczniemy od takiego, wiecie, wyglądu ogólnego, który podoba mi się bardzo. Jego taką cechą charakterystyczną jest to, że zastosowano tutaj klocki w tym nowym, takim bardzo nasyconym brązie. Ja bym go nazwał taka, słuchajcie, czekoladka. I tutaj może zrobię takie malutkie, dosłownie malutką dygresję. Tak, słuchajcie, bo teraz tak, tu mamy jakąś tam beczkę z brązu tego takiego, no, który był wcześniej powszechnie stosowany w COBI. On był taki jasny, teraz nazywam go średnim brązem. Później pojawił się i byłem zachwycony oczywiście, do teraz jestem. To jest osłona silnika z PZL-ki P11C. Ona była taka wyraźnie bardziej nasycona, ale okazało się, i co, ten fakt chyba mi umknął, ja w ogóle na to nie zwróciłem wcześniej uwagi, że później, tuż później się pojawił jeszcze ciemniejszy brąz, taki jeszcze bardziej nasycony. Zobaczcie, czekajcie, żeby nie było odbić. O, jeszcze bardziej nasycony. Jeżeli chodzi o, on się pojawił w Karasiu. I nie wiem, z czego to wynika, czy na przykład, czy to była taka wcześniejsza, czy to ma być jakby, rozumiecie, podobny kolor, tylko z różnych partii i teraz jakby on został jakby już doprowadzony finalnie do takiego wyglądu, czy też będą obowiązywać te dwa kolory, ale mi się wydaje, że chyba COBI powinno wybrać jeden z nich, ponieważ one są do siebie bardzo podobne i mogłyby być mylone. To chyba, słuchajcie, widać wyraźnie, nie? I tu jeszcze mamy, zobaczcie, ten jaśniejszy brąz. Dobra, więc słuchajcie, bardzo mi się oba podobają. Jestem ciekaw po prostu, który z nich będzie dominować. Natomiast ja się bardzo cieszę, że on został rozpowszechniony teraz i teraz pierwszy raz widzimy taki model, który będzie mieć w sobie dużo Właśnie tego jeszcze bardziej nasyconego brązu z Karasia. Tak, to jest ta osłona silnika z Karasia i teraz mamy tutaj pełno, i słuchajcie, COBI poszło grubo, naprawdę grubo, mamy pełno rodzajów elementów wytłoczonych w tym nowym plastiku, w tym też takie specjalistyczne różne skosiki, cegły podstawowe, tam w środku jest taka, tutaj nie widać tego, ale jest też taka jedna chyba cegła 1 na 8, 1 na 8 też w tym nowym kolorze. Płyteczki, kafeleczki, też ta kafeleczka z nitami, tutaj ta taka osłona z tymi takimi żaluzjami, tutaj mamy też te płyteczki takie specjalistyczne z przetłoczeniem takim typu wieko skrzyni, coś takiego, zaokrąglenia, na pewno pełno ciekawych elementów jest w tym nowym kolorze. Ja się bardzo z tego cieszę. Przyznam się szczerze, że nie badałem tematu kamuflaży stosowanych w KW-1 tam w około 41-42 roku, więc nie wiem, czy to jest jakby, wiecie, realistyczne tutaj zastosowanie, takie kolor zielony i brązowy. Natomiast powiem Wam szczerze, że w ogóle mnie to nie obchodzi, tak? <laughs> Bo czołg wygląda rewelacyjnie i po prostu nie wchodzę w temat. Bardzo się cieszę, że zostało to tak zrobione. Bardzo mi się to podoba i słuchajcie, nie wiem, wiecie, zawsze jest to pytanie, jak dobrze wideo oddaje te kolory, natomiast ja Was chcę też słownie zaręczyć, że tak jak patrzę sobie na ten czołg, to wygląda on po prostu świetnie, soczyście, tak apetycznie, mówię, czekoladka po prostu i aż bym sobie chciał porzuć te klocki, tak wiecie, nie? To już żart. Słuchajcie, jeżeli chodzi o budowanie kadłuba, no to oczywiście było takie pewne déjà vu, ponieważ jest to bardzo podobny kadłub do tego, który mieliśmy już w KW2. Z tą, wiecie, z tą ogromną, potężną taką wieżą, w której zamontowano tą ogromną haubicę do niszczenia umocnień fińskich, tak, bo taka była historia tamtego modelu. Tutaj mamy malutką wieżę, znaczy no nie malutką, no dużo mniejszą, wręcz połowa. Tutaj, o, czekajcie, przygotowałem się do tego wyjątkowo. Tutaj mamy KW2, a tu mamy to nasze nowe KW1. I tutaj wyraźnie widać, słuchajcie, że jeszcze zwrócimy z innej strony, że są bardzo podobne te kadłuby praktycznie, jeżeli chodzi o przód, tylko tyle, że zastosowano tutaj lampkę, tą latarnię przednią. Fajny, fajny detal, cieszę się, że go nie pominięto tutaj w tym modelu. I mamy trochę więcej detali z tyłu, to jest zapasowe ogniwo i taka skrzynka zamiast tamtej skrzynki takiej Z tego specjalistycznego klocka. A tak, to moglibyśmy, wiecie, po zdjęciu wież byśmy nie zauważyli za bardzo różnic. Jeszcze z tyłu te same rozwiązania, wszystko to samo. Więc jeżeli chodzi o to, o kadłub mieliśmy déjà vu, ale to też nie problem, no bo oczywiście to jest zgodne po prostu, no takie są fakty, że te kadłuby były podobne, tak? Więc tutaj, natomiast COBI nie stanęło w miejscu, dodało nam nowe detale, no i zastosowało ten przepiękny kamuflaż, z którego się bardzo, bardzo cieszę. Tak, ja bym ewentualnie jeszcze <laughs> tutaj już we własnym zakresie można by wrzucić jeszcze chyba taki klakson, zdaje się, albo jest jeszcze tam jeszcze element, to może być albo taka jeszcze lampka dodatkowa z ograniczonym takim polem świecenia, taka nocna, albo klakson, sygnał dźwiękowy. Nie jestem pewny, nie będę tu się upierać. Jeszcze jeden detal spokojnie można by tam sobie zmieścić. Zobaczcie, jak to po prostu tutaj fajnie jest rozwiązane. Z tyłu jest oczywiście ta klapeczka taka, którą możemy sobie otworzyć. Ładnie to pracuje. W środku klocek specjalistyczny przedstawiający blok silnika. Śliczny, metaliczny, lśniący. Super sprawa. Tutaj też właśnie tam, jeżeli chodzi o detale w tylnej części kadłuba, tak jak sobie oglądałem model z War Thunder, to jest bardzo dobrze odwzorowane. Tutaj jeszcze chyba były takie wyloty spalin dwa. No tak jakby ktoś, i tutaj były kratki wentylacyjne takie, więc to jakby ktoś się tutaj uparł, można by tutaj jeszcze sobie udoskonalić to. Natomiast już w tym tutaj out of the box, w tym wariancie produkcyjnym jestem bardzo zadowolony z tego, co tu się dzieje. Tak, tu mamy naprawdę sporo różnych elementów w obu kolorach, co mi się bardzo podoba. Tak, to muszę za każdym razem pochwalić, bo nie jest to typowe dla czołgów COBI. Niektóre się trochę gorzej toczą. Ten toczy się rewelacyjnie. Wystarczy go lekko, lekko trącić. Świetnie się toczy. Bardzo się cieszę, że zastosowano tutaj te ciemno-szare gąsienice, a nie takie te, wiecie, te ponure, takie super czarne, jak w KW2 i w niektórych innych czołgach. Według mnie, słuchajcie, te ciemno-szare to jest optymalny kolor, jeżeli chodzi na gąsienicę, czyli taka stal, wiecie, tam z jednej strony trochę taka brudna od jakichś smarów, ale przecież te gąsienice pracują, więc tam się ta stal się tak w niektórych miejscach poleruje, więc tak uśredniając, to ciemno-szary kolor jest jak najbardziej spoczko, nie?
Jeżeli chodzi o wieżę, jestem bardzo zadowolony. Mamy tutaj też właśnie różne ciekawe elementy w różnych kolorach. Znaczy w dwóch kolorach, w obu kolorach, nie? Na przykład zobaczcie te skosiki takie, te niskie skosiki tutaj są też właśnie te ciemnobrązowe. I zobaczcie, są takie te płytki z jedną krawędzią skośną, ale bez tych wyraźnie takie wykończeniowe, tak? Czyli bez tych takich dziur na study. One wtedy nie będą pasować, rozumiecie, na takie, w konstrukcji mogą nie pasować, natomiast tutaj, gdzie wykańczają konstrukcję, we wnętrzu konstrukcji mogą nie pasować, a tu, gdzie stanowią tylko wykończenie takie, bardzo ładnie się sprawdzają i nie widać tych takich dziur. Tutaj to są oczywiście peryskopiki dwa, imitacja peryskopów, jakie były w czołgu dla celowniczego i dowódcy, no i wieża, i właz wieży. Fajnie taki, tym razem on zaprawdę był okrągły, ale tutaj ja uważam, że jest bardzo fajnie rozwiązany taki w ten sposób. Mamy tutaj jeszcze właśnie te zobaczcie, są te takie jakby imitacja uchwytu takiego, więc bardzo mi się to podoba. I zobaczcie, tu jeszcze ta kafeleczka z imitacją nitów 1 na 2. Bardzo charakterystyczne takie, zobaczcie, podcięcie tutaj. Tam on jakby schodził takim zaokrągleniem bardzo tak głęboko pod ten fragment. To był taki wysunięty pancerz. Tam domyślam się, że były jeszcze jakieś właśnie może magazyn amunicyjny, ale też zobaczcie, musiało być też jakieś tam miejsce do obsługi karabinu maszynowego, który ochraniał tylną półsferę pojazdu, kiedy na przykład on właśnie tam atakował, wchodził w linię, gdzie za linię wroga, gdzie mogli się tam, wiecie, czaić w jakimś rowie, czy w załomie tam żołnierz z bronią przeciwpancerną. Tu ktoś mógł lukać do tyłu i ewentualnie takich śmiałków zdejmować. Przy odrobinie szczęścia, bo domyślam się, że widoczność z takiego czołgu jest bardzo słaba. No i dlatego stąd sukcesy takie w przypadku walki asymetrycznej z piechotą, która jest wyposażona w dobrą broń przeciwpancerną. Słuchajcie, więc ogólnie model bardzo mi się podoba. Wielka, wielka tutaj pochwała dla COBI za zastosowanie tego nowego plastiku w nowym kolorze. Mam nadzieję, że on będzie teraz jak najczęściej wykorzystywany i będzie się oczywiście uzupełniać też właśnie z tym jaśniejszym brązem tego typu. Nie, no bo wiecie, nie, ważna jest tutaj różnorodność. Podsumowanie. Wychodzi na to, że nie udało mi się znaleźć w tym modelu żadnych istotnych błędów.
No oprócz tej małej wpadki z tym, że zastosowano inne akcesorium niż to, które jest widoczne na opakowaniu. Tutaj mówię o tym pistolecie i w dodatku użyto tego pistoletu jeszcze z tą już nie foremną, takim z tym uchwytem, który może powodować wygięcie kciuka minifigurki. No dobra, zróbmy z tego zbiorcze takie -1, tak? Czyli wychodzi mi 9 na 10, bardzo wysoka rekomendacja zatem. I słuchajcie, model po prostu wygląda świetnie z tym nowym brązem, tutaj wtopionym w różne miejsca, w tą zieleń wojskową od COBI. Bardzo mi się to podoba. Mamy tutaj szeroki przekrój tych nowych, tych części właśnie w tym nowym brązowym plastiku. Różne skosiki, płyteczki, kafeleczki i tak dalej, zaokrąglenia. Świetny, czyli tak, mamy z jednej strony od razu prosto z opakowania bardzo fajny model, no takiego jednego z ważnych czołgów II wojny światowej, jeden z pierwszych takich z prawdziwego zdarzenia czołgów ciężkich w wydaniu sowieckim. A oprócz tego mamy tutaj kapitalne źródło części. Zatem rekomendacja moja i słuchajcie, no bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych recenzjach. Cześć!